Cześć, mam na imię Paweł.
A czekaj, bo to ja leci.
Bo nie ma Paweł dużo yy, pamięci telefon.
Ale pytanie, czy ja mam dobrze.
Dobrze masz, leć. <laughs> Leć, leć, dobrze, Paweł, lepiej mieć nie będziesz.
Sama, sama wychodzi, patrz.
Leć, Paweł, wiem, leć, lepiej, lepiej, lepiej już miał nie będziesz, leć.
<laughs> Tak, rozśmieszasz mnie.
No ale tak to jest, że już lepiej mieć nie będziesz, jak lecieć, to tylko teraz.
Uwaga, moi drodzy. Przygotowuję się do startu. Pozdrawiam wszystkich. Jest to mój pierwszy raz. Ja no, żartuję, ale... Ale słuchajcie. Zapraszam na najbliższą integrację. Może nie takie wrażenia jak tu, ale za to coś się będzie działo. Czy pas startowy jest wolny? Wieża, wieża.
Tak, Paweł, masz pozwolenie na start.
Ja widzę, że tam jest, kołuje jakiś pening.
Masz, Paweł, pozwolenie na start.
Też żebym kolizję złapał. A tu walka z żywiołem. A jaki klakson by się przydał, taki... Nie?
Tak, poczekaj.
Czy wieża zezwala start? Jest, jest miejsce na pasie?
Paweł, ja ci zezwalam, lepiej już mieć nie będziesz. Jak masz lecieć, to tylko teraz. Dobra, leć, Paweł.
Moment, bo tam jestem poddaję. Ale to... Przymierzaj co? Myślę, że teraz będzie ten moment.
Tak.
To jest to!
No, ja ci, Paweł, pomogę.
Pomóż mi! O, elegancja!